Cześć, witajcie, z tej strony ja, AMNEST, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam shota z mojego streama, który się odbył 5 maja na moim Twitchu. Link w opisie i w przypiętym komentarzu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pokażę wam shota, gdzie straciłem i jak straciłem wszystkie itemy i przedmioty w Minecrafcie, Survivecrafcie. I no, taki szybki wstęp. No może nie aż taki szybki, ale no, zapraszam was do oglądania.
Cześć! To tak, jestem już na moim świecie. No i jestem też głodny. No nie powiem. Są potwory. A ja za bardzo nie mam też itemów. Więc jest problem, ja pierdzielę. Nawet jedzonka nie mam. To jest koszmar po prostu. Nie wiem, jak ja to zrobiłem w ogóle. Nie wiem, serio nie wiem. Nie wiem, jak mógłbym być taki głupi, żeby po prostu się utopić w wodzie, ale No ale jest jak jest, to tak. No od czego zacząć? No najpierw jeszcze od niczego, bo zombiaki mnie jak normalnie porąbańce jakieś kurde atakują. Zaraz im pokażę. O ja pierdzielę. Ten to mi normalnie już do FMMA chyba chce lecieć. Ja pierdzielę. Jeszcze pająk. Ty świnio. Dobra, nie ma już żadnych potworów, więc o tyle dobrze. I tak. Co się zmieniło? Zapewne, jak możecie zobaczyć, nic. Oprócz tego, że nie mam itemów. I jedzenia. Kompletnie nic nie mam. Ale tak. Zacznijmy od tego, jak ja to zrobiłem i co ja wtedy robiłem. No poszedłem sobie kopać, bo oczywiście to był mój drugi streamek. I pomyślałem, że sobie pokopię na tym streamku. Nie będę sobie budował niczego. Coś takiego. Sobie budowanie też miało być, ale o, w ogóle mieć od tego zombiaka. Kozak. No sobie nie powiem. Jest mi smutno. Jest mi bardzo smutno. Miałem chyba ze stak miedzi i na pewno miałem stak miedzi. Już mi miedź się nie mieściła w ekwipunku. Miałem chyba ze stak złota, czy tam prawie, też prawie stak lub nawet i stak żelaza. No, dużo tych itemów miałem. No i już myślałem, że będę miał już, jak przyjdę, bo już akurat miałem wracać po prostu do mojej bazy tymczasowej. Baza tymczasowa. Tak, baza tymczasowa. To będzie jednak baza tymczasowa. Oczywiście moja baza taka główna będzie w endzie. Wiem, że to jest skopiowane, czy tam wymyślone przez innego twórcy, o wiele większego ode mnie, tak zwanego Tidzimi. Link w opisie. Ale tak, no spodobał mi się jego pomysł na latającą, nie na latającą wyspę. W sumie no trochę tak, na latającą wyspę, ale po prostu wyspę Endu i tam zamieszkać, zrobić sobie taką bazę. Na środku, gdzie by był ten portal, no to by się zrobiło taki jakby skażony teren albo z zieleni, czyli z trawy, albo po prostu z dripstone'u, nie z dripstone'u, z deepslate'u. W sumie dripstone, deepslate to chyba to samo, nie? Tak. Brukowy łupek to chyba jest deepslate.
No ale no. Jeszcze miałem dużo w ogóle tych nacieków, ja pierdzielę. Ale dobra, w ogóle tutaj sobie posadzę to. Co się zmieniło, bo zapomniałem w ogóle już wam powiedzieć i pokazać. Się bardziej zająłem farmą i w ogóle. Tylko zrobię jeszcze sobie chleb do jedzenia oczywiście. I tak, co się pierwsze zmieniło? Na rzut, no po prostu pierwszy widok nic, kompletnie nic. Oprócz tego, że straciłem itemy. Już wiem, że się powtarzam, ale straciłem itemy, tak. Ale jedyna taka ważna zmiana, co się zmieniło, tutaj oczywiście miało być taki tunel, ale tutaj była woda, więc to zatkałem cobblestone'em, ale bardzo ważna zmiana, tak, portal do Netheru. I co ciekawe, jak wczoraj na live'ie, na końcu live'a wszedłem do tego portalu, no to patrzcie, gdzie ja się zrespiłem. To jest po prostu cudo. Cudo z cudów. No patrzcie. Twierdza. Ja pierdzielę, myślałem, że dwie twierdza to jedna twierdza. No i w sumie... Czy by teraz iść do tej twierdzy na odcinku, czy na live'ie? Nie wiem. Niech będzie, że po prostu na odcinku to pokażę, że mam tutaj twierdzę, żeby nie było. A już po prostu na streamku. Jak ja to nagrywam, jest 6 maja, czyli okrągły dzień. Nie okrągły dzień, bo jeszcze tam o pierwszej w nocy to było. Prawie o drugiej w nocy. Bo streamek miał 2 godziny prawie. Ale jak nagrywam to 6 maja, to może 6 maja wrzucę ten odcinek. Nie wiem, bo mam zaplanowane 6 maja już od razu odcinek z Fortnite'a, ale może dwa odcinki w jeden dzień. No, dwa odcinki takie. Jeden o 6, nie, nie o 16, o 19, drugi o 20, coś w tym stylu. I o 24 zrobić streamka. Zapewne byśmy trochę pokopali i może poszli do tego netheru. I byśmy się szykowali do endu. Tak. Ten stream, nie ten streamek, ten sezon, ta seria nie będzie taka jak Minecraft Survival lub Control Craft, gdzie ja od razu tak po trzech czy po iluś tam odcinkach, minimum 5 odcinkach miałem już normalnie same diaksowe lub nawet netherite'owe itemy, albo już byłem full uzbrojony, miałem już elytrę, no i inne takie, no to nie.
Ta seria to będzie przeciwieństwo tego, co jest bardzo podobne, ale po prostu tutaj będę chciał w tej serii zrobić coś takiego, że po prostu więcej odcinków, dłuższe odcinki, lepsze odcinki, mam nadzieję. No i też więcej z głosem i no takie przygodowe też może będą takie właśnie. No i też będą szoty oczywiście. Jak ten odcinek, bo ten odcinek też jest taki shot ze streamka. Ale tak. Tyle się zmieniło. Tyle się zmieniło. No, na tym świecie. Nadal nie mogę wytrzymać i zapomnieć o tym, że umarłem i straciłem wszystko. Oczywiście wiem, o, kałamarnica święcąca. Glow Squid. Oczywiście wiem, że mogłem tam pójść i po prostu odzyskać te itemy, ale z jakiegoś powodu ledwo co tam przyszłem. Pokażę wam w ogóle to miejsce. W sumie zapewne na szocie, w szocie po prostu, który zobaczyliście, no to mogliście zobaczyć, że no, mogliście tam zobaczyć i się przyjrzeć temu miejscu, gdzie zginąłem. O, to jest to miejsce, w sumie pod tym oczywiście. No to jest gdzieś tutaj, pod tym. To była równa kratka. Tak się w ogóle wkurzyłem i się przestraszyłem, że aż po prostu wyłączyłem streama. Po prostu, bo aż mi się wyłączył telefon ze strachu. I tak. I no smutno mi jest. Już wiem, że ja już się powtarzam i mówię to już 3000 raz. No ale jak byk mi jest smutno, więc możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale i pod tym odcinkiem. No, na pocieszenie, bo no nie powiem, godzina lub nawet półtora godziny, no tak po prostu, no prawie godzina kopania, zwiedzania opuszczonej kopalni. No, po prostu stracone, więc jest mi bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo smutno, więc No, tyle chciałem powiedzieć. I co? Jak jeszcze mi się uda to zmontować, a raczej mi się uda zmontować to jeszcze 6 maja, czyli akurat w ten sam dzień, kiedy ja to nagrywam, to możemy się widzieć, no, na streamku na moim Twitchu, link w opisie i w przypiętym komentarzu, gdzie będziemy zapewne zwiedzali tę twierdzę netherową, będziemy się uzbrajali po prostu na walkę ze smokiem i zapewne kiedy a dobra, to jest ten obsydian od tego portalu, już nie wiedziałem, co to jest. Myślałem, że mamy coś zbudowane, ale tak, będziemy zapewne się uzbrajali po prostu, no po prostu będziemy się przygotowywali do walki ze smokiem. Jak zapewne pokonam smoka, to już powoli tak naprawdę będziemy się przeprowadzali. W sumie nie, że będziemy przeprowadzali się od tej tunelu do tej kopalni, ale zapewne potem jak pokonam sobie smoka, to może sobie potem po elytrę pójdziemy, albo po prostu to na innym streamku zrobimy. Nie wiem teraz już sam. Ale wiem jedyne to, że kończę ten odcinek. Zostawcie łapkę. A w sumie dobra, już nie będę się powtarzał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.